Można. Pani Kostrzewska, a jaki był stosunek córki do wykonywanej przez nią pracy?
Ona właściwie ją lubiła. Nie mogłam zrozumieć, dlaczego taka niewdzięczna praca. Ja to zawsze chciałam, żeby do szkoły muzycznej poszła. Głos taki piękny od dziecka miała. A jakoś inaczej mogło się to wszystko ułożyć.
Ma pani rację. Inaczej mogło się ułożyć, gdyby pani córka bardziej odpowiedzialna była.
A niestety.
Żeby przełamać lody. Najlepsi gospodarze nie żałują alkoholu. To będzie dozownik do wódki wyrzeźbiony z bryły lodu. Prawie jak Michał Anioł. Pomaga nam Wayne, który zamienia marzenia w rzeczywistość.
O Jezu, rzeczywiście.
Od pingwinów po